Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie siódmego grudnia we wtorek. Mam nadzieję, że święty Mikołaj do Was zawitał wczoraj. No i też pracujmy nad tym, abyśmy byli sami jak święty Mikołaj. A więc przychodźmy do innych zawsze z otwartym sercem. No i od czasu do czasu jakimś być może drobnym upominkiem. Dzisiaj usłyszymy dalej Ewangelię według świętego Mateusza. Będzie to rozdział osiemnasty, wersety od dwunastego do czternastego. Jeszua rzekł do swoich talmidim: jak sądzicie, jak postąpi ktoś, kto ma sto owiec, a jedna się zagubi? Czy nie zostawi tych dziewięćdziesięciu dziewięciu na zboczu góry i nie odejdzie, aby znaleźć zabłąkaną? A jeśli uda mu się ją znaleźć? No właśnie, mówię wam, będzie się bardziej cieszyć z niej niż z tych dziewięćdziesięciu dziewięciu, które nie pobłądziły. Tak wasz Ojciec w niebie nie chce, aby zgubiło się choćby jedno z tych małych. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi kochani, pytanie dzisiaj. Pan Jezus zadaje pytanie. Jak sądzicie, czy właśnie, jeśli jak postąpi ktoś, kto zgubi jedną owiec, a ma dziewięćdziesiąt dziewięć, no jak postąpi? Oczywiście, że nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu owiec. Tak. Właśnie taka jest nasza logika. No pomyślcie sobie sami, wyobraź sobie, możesz przymknąć oczy teraz i wyobrazić sobie, że masz, jesteś pasterzem na Podhalu, masz sto owiec, wspaniałych, dorodnych, na których już jest wełna i tłuściutkich owieczek i masz dziewięć, i masz ich sto i nagle jedna się gdzieś zaplącze, gdzieś pójdzie. I co zrobisz? Zostawisz dziewięćdziesiąt dziewięć i pójdziesz za tą jedną? Czy wręcz odwrotnie? Zostanę przy tych dziewięćdziesięciu dziewięciu, żeby się nie zagubiły, żeby, żeby nie poszły tak jak ta jedna poszła, a ta jedna to już tam machnę ręką na nią. No właśnie, tak my ludzie postępujemy, ale logika Pana Boga jest zupełnie odwrotna. On mówi zupełnie odwrotnie. No właśnie, zostawi te dziewięćdziesiąt dziewięć nie dlatego, że mu nie zależy na tych dziewięćdziesięciu dziewięciu, bo, te, bo one są w bezpiecznym miejscu. To jedna się zagubiła, nie dziewięćdziesiąt dziewięć. dziewięćdziesiąt dziewięć jest bezpieczny. I on pójdzie szukać tej jednej, pójdzie ją y, ratować. Chrystus oczywiście opowiedział to y, ludziom, którzy rozumieli, czym jest y, pasterstwo, wypasanie owiec, bo to było całe ich życie. Więc Jezus im opowiadał coś, co było im bliskie, bliskie ich sercu. Ale chciał przez to nie tylko jakby opowiedzieć pewną historię, ale chciał przede wszystkim nakreślić, jaki jest Ojciec. Chciał coś opowiedzieć, pewną prawdę o Ojcu, bo powiedział: tak wasz Ojciec w niebie nie chce, aby zgubiło się choćby jedno z tych małych. Ojciec nie chce. Dlatego Ojciec posłał swojego Syna jak pasterza. Jezus Chrystus powiedział o sobie: ja jestem pasterzem owiec. Moje owce znają mój głos. Nie pójdą za obcym, bo znają mój głos. Co jest głosem pasterza? Ewangelia, Słowo Boże, Jego nauczanie, Pismo Święte. To jest właśnie głos pasterza. Więc Ojciec posłał pasterza, który oddał życie za owce. Jezus Chrystus umarł za nas na krzyżu. Trochę możemy tak porównując tutaj, stanął sam w obronie przed owcami, by, przed wilkami, by owce nie zostały rozszarpane. Sam pozwolił się rozszarpać. To jest tak, jakby pasterz stanął jakiś, w jakichś Bieszczadach, na jakichś halach i nagle by stado wataha wilków gdzieś się przybliżyła i pasterz rzuciłby się w tą watachę wilków, wiedząc, że wilki go rozszarpią, ale wilki y, najedzą się jego y, martwym, jego ciałem i zostaną, zostawią owce w spokoju. Owce dzięki temu zostaną uratowane, przeżyją. Tak właśnie postąpił Jezus Chrystus. I mówi na różne sposoby, opowiada nam, kim jest Bóg, kim jest Ojciec, kim ja jestem, Jezus Chrystus mówi, że szuka tej zabłąkanej, jednej owieczki, tej być może najbardziej dzisiaj ateistycznej, tej najbardziej nienawistnej, tej, która odeszła od stada, odeszła um, od kościoła i nienawidzi, i na wszystkie strony rozgłasza po, po świecie, jak, jak, jak bardzo nienawidzi tego kościoła, jak bardzo nienawidzi tego pasterza.
Ale pasterz tym się nie zraża. Pasterz idzie w poszukiwaniu. Chrystus idzie i szuka tej zabłąkanej owcy. Stoi przy niej, chce ją ochronić. No ale owieczka musi pozwolić się zabrać z powrotem do e, pasterza, do jego owczarni. On to nie jest jak hycel, który zarzuca na szyję bezpańskim psom jakąś linkę i ciągnie je z powrotem, żeby psy żyły w schronisku i tylko miał, i tam miały miskę z wodą i z, i z żarciem. Jezus taki nie jest. Jezus nigdy nie traktuje ludzi jak hycel, ale traktuje jak pasterz, a więc przychodzi łagodnie, delikatnie i zaprasza, prosi, pokazuje swoje rany, pokazuje swoje przebite serce i mówi: pójdź ze mną, wróć ze mną. I właśnie wtedy, gdy wraca, to jest wielka radość. Kiedy mu się uda odnaleźć ją, znaleźć ją, a ten człowiek yy, wraca z nim, z pasterzem do, do stada, ten, który pobłądził, wraca, to, to jest wtedy, panuje wielka radość. Będzie się bardziej cieszyć. No właśnie mówię wam, Chrystus tutaj pisze, mówi, no właśnie będzie się bardziej cieszyć z niej niż z tych dziewięćdziesięciu dziewięciu. W niebie panuje na innym miejscu, o, ten sam fragment został jeszcze ubogacony tym, że w niebie panuje wtedy ogromna radość. Dlatego, moi kochani, warto i trzeba nieustannie podejmować wysiłek, żeby też w imieniu Jezusa Chrystusa przyprowadzać innych do, do Niego, do owczarni. Bo Jezus będzie w tobie działał. On dzisiaj wychodzi na ulicę, poszukuje zagubionych owiec, ale już nie tak jak wtedy w Nazarecie, czy w Jerozolimie, czy w Kafarnaum dwa tysiące lat temu, gdzie fizycznie stał. Ale dzisiaj poszukuje fizycznie w tobie, w tobie, jeśli mu pozwolisz na to, aby szukać tych owiec w tobie. Jeśli nie wiesz jak, to znowu odsyłajmy się do wczorajszej Ewangelii, w której ludzie byli pomysłowi, jak pomóc temu człowiekowi sparaliżowanemu. Dzisiaj jest wielu sparaliżowanych grzechem, ateizmem, jakimiś bzdurami, których się naoglądali na YouTubie, w jakichś telewizjach, naczytali się jakichś bzdur o Kościele, o Bogu, o Ewangelii, o Piśmie Świętym. Więc jest bardzo ludzi dzisiaj pogubionych. Musimy być pomysłowi, żeby ich przyprowadzać z powrotem mocą Jezusa Chrystusa, nie swoją. Tu nie chodzi o naszą moc, że teraz ty masz stać się nagle jakimś e, nie wiadomo kim.
Jeśli Pan Bóg będzie tego chciał, to owszem, ale ty masz tylko Mu pozwolić, modlić się do Ducha Świętego, samemu też pilnować, czy jestem w tej owczarni, czy się gdzieś nie pogubiłem, czy gdzieś nie odchodzę, czy mnie nie odciąga jakiś wilk, mówiąc ciągle tym dzisiejszym obrazem, czy mnie ktoś nie zwodzi, czy ja jestem w tej wspólnocie tutaj, gdzie jest pasterz, gdzie są duszpasterze. No i, i trwajmy, wytrwajmy w tej owczarni i razem z pasterzem poszuk- poszukujmy tym pasterzem, jednym, jedynym Jezusem Chrystusem, poszukujmy tych zagubionych. Tego pragnie od nas dzisiaj z pewnością to Słowo Boże, które wychodzi nam naprzeciw. Niech nas umacnia Boża łaska, moc Jego błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkim pięknego, błogosławionego dnia, takiego Bożego. I do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem, szczęść Boże.